Dzień dobry. Dzisiejszy materiał jest przeznaczony dla amatorów. Osoby zaawansowane uprasza się o natychmiastowe zaprzestanie oglądania. Będąc świeżym osobnikiem w świecie wiatrówek, zdarza się, że przy zakupie pierwszej wiatrówki pistoletu jedyną rzeczą, którą dokupujemy, jest śrut, ewentualnie kapsułki CO2, jeżeli taki typ wiatrówki nabyliśmy. Zapominamy o tym, że nasz nowy nabytek będziemy musieli czasem gdzieś przenieść oraz nie zdajemy sobie sprawy, jak będzie wyglądało nasze strzelanie w praktyce. W tym filmiku postaram się zwięźle wyjaśnić, co nam będzie potrzebne, aby od razu być zaopatrzonym we wszystkie akcesoria. Na końcu będzie zestawienie kosztów. Przy czym niniejsza prezentacja nie dotyczy opcji najtańszej, ale najbardziej komfortowej. Po prostu zauważyłem, że pozorne oszczędności na jakości śrutu lub jego ilości czy akcesoriach nie sprawdzają się w dłuższej perspektywie. Na pewnych rzeczach nie opłaca się oszczędzać. Załóżmy, że jesteśmy zdecydowani kupić pistolet w kalibrze 4,5 mm na śrut Diabolo. W pierwszej kolejności omówmy amunicję. Pomimo że nazwa kalibru nosi oznaczenie 4,5, to śrut ma rzeczywiste wymiary odbiegające od tej wartości o kilka setnych milimetra. Zdarza się, że śrucina o mniejszej średnicy dosyć luźno przemieszcza się w lufie. Niestety oznacza to kłopoty z celnością. Z tego względu zalecam kupić nieco większy śrut. Strzelając do maksymalnie 20 metrów możemy zaopatrzyć się w grzybki płaskie, przykładowo HN Sport Glad. Do dalszych dystansów polecam zdecydowanie JSB Exact Express z oznaczeniem 4,52. To lekki śrut z zaokrągloną główką, tak zwany nadkalibrowy. Sprawdził się w każdej mojej wiatrówce. Jeżeli nie wiesz, na jakie dystanse będziesz strzelał, to kup Expressa. Zdecydowanie odradzam zakup śrutu z najniższej półki cenowej. W przypadku, gdy masz pistolet na CO2, czeka Cię zakup kapsułek. Tutaj warto wiedzieć, że mogą się one różnić minimalnie mocą pomiędzy producentami, ale nie warto tego przeżywać. Kup najtańsze. W tym momencie mamy podstawowy zestaw, czyli pistolet i amunicję. Kolejna rzecz to kulochwyt. Jest to bardzo przydatna rzecz, zwłaszcza jeżeli chcemy strzelać do tarcz w domu. Na zewnątrz też się przydaje, bo jak umieścisz w nim tarczę, to będzie stabilna podczas kolejnych trafień. W innym przypadku będzie ci ciągle spadać, na przykład z gałęzi drzewa. Najlepsze są kulochwyty płaskie z płytą, za którą są sprężyny amortyzujące. Są małe i bardzo efektywne. Następna rzecz to okulary. Jeżeli nosisz korekcyjne, to powiedzmy, że możesz sobie odpuścić ten punkt. Jeżeli masz dobry wzrok i chcesz, aby tak pozostało, to kup ochronne okulary strzeleckie. Następna rzecz to uszy. Strzelając na zewnątrz nie ma problemu, jednak w pomieszczeniach odgłos wystrzału z mocnych wiatrówek jest dosyć uciążliwy. Nie chodzi zatem o utratę słuchu, ale o zwiększony komfort strzelania.
Jesteśmy już dosyć dobrze wyposażeni, ale sugeruję jeszcze kupić kuferek na pistolet. Zanim dokonacie zakupu, upewnijcie się tylko, że ma on dostatecznie duże wymiary. Niektóre pistolety są bardzo długie i mogą się nie zmieścić. Dodatkowo w dużym kuferku można zmieścić akcesoria. Nie polecam przenosić wiatrówki bezpośrednio w ubraniu. Może ona nam wypaść albo będzie ją widać, co może wzbudzić niezdrowe emocje u napotkanych ludzi, gdy idziemy gdzieś postrzelać na łąkę czy do lasu. Ponieważ idąc z kuferkiem wygląda się dosyć dziwnie, to można umieścić go w jakiejś torebce albo najlepiej zabrać ze sobą plecak. W praktyce mały plecak sprawdza się doskonale, jeżeli wybieramy się gdzieś na odludzie i musimy przejść spory kawałek do miejsca strzelania. Polecam mieć kuferek do trzymania pistoletu w domu, ale na wyprawę brać plecak. Kolejny punkt to cele. Zdecydowanie warto zakupić kartonowe tarcze. Pamiętajcie, aby ich wymiar pasował do kulochwytu. Są dwa standardowe wymiary, 14 na 14 i 17 na 17 cm. Do rekreacyjnego strzelania idealnie sprawdzają się puszki albo plastikowe butelki po napojach. Ostatnią rzeczą, którą warto dokupić, jest jakiś olej do konserwacji broni, np. Ballistol. Nie chodzi o to, aby czyścić w jakiś szczególny sposób wiatrówki po strzelaniu, natomiast warto ją przetrzeć od czasu do czasu, szczególnie gdy strzelamy na zewnątrz i złapie nas deszcz. Wymieniłem wszystkie akcesoria, jakie w mojej opinii zapewnią przyjemne strzelanie. Zobaczmy, ile to kosztuje. Śrut JSB Exact Express 4,52, dwie paczki, 80 zł. Opcjonalnie CO2, 20 kapsułek, 20 zł. Kulochwyt, na przykład 14 na 14 z płytą amortyzującą 80 zł. Okulary strzeleckie, jakieś zwykłe, 100 zł. Słuchawki, na przykład podstawowy model Peltor Bullseye 1, 90 zł. Duży kuferek 100 zł, mały plecak 100 zł, kartonowe tarcze 200 sztuk 14 na 14 20 zł, cele, powiedzmy 3 butelki półlitrowe 6 zł i olej do konserwacji jak 100 ml Ballistol 30 zł. Jak zatem widać, poważne podejście do strzelania będzie kosztowało około 600 zł. Być może część rzeczy jak plecak już macie, wtedy koszty się ograniczą. Mam nadzieję, że ten filmik pomoże Wam dokonać pierwszych zakupów albo po prostu wskaże, co jest potrzebne do przyjemnego strzelania. Pozdrawiam i do zobaczenia.